Moc czułości na randce Wiktorii z Rolnika z Adamem. Padły poważne deklaracje. Rolnicy i rolniczki z Rolnik szuka żony 11 są coraz bliżej podjęcia finalnych decyzji co do wyboru kandydatów i kandydatek. Zaskakujące, jak przebiegła randka Wiktorii i Adama. Czułościom wprost nie było końca. Ale romantycznie. A co z Szymonem? Czy Wiktoria podjęła już ostateczną decyzję? Wiktoria z Rolnika jest już pewna tego, z kim stworzy związek? Sprawy przybrały zaskakujący obrót. Wiktoria z Rolnika podjęła decyzję. Adam to prawdziwy romantyk. 11. Edycja Rolnik szuka żony rozwija się w coraz szybszym tempie. Niektórzy kandydaci i kandydatki opuścili już domy rolników i rolniczek, inni zaś nadal tkwią w niepewności tego, czy uda im się stworzyć związki z wymarzonymi partnerami. Wiktoria z Rolnika pożegnała już jednego z mężczyzn, którzy walczyli o jej serce, a do roli partnera rolniczki pozostało jedynie dwóch kandydatów, Adam i Szymon. Który z panów okaże się bardziej odpowiedni dla 23-latki? Wiktoria postanowiła sprawdzić to empirycznie. Wybrała się na romantyczny spacer z Adamem i nie uda się ukryć, że podczas tego spotkania wiele się wyjaśniło, mimo że początkowo mężczyzna nieco stresował się spotkaniem sam na sam. Co ciekawe, przed randką kandydat Wiktorii nie był pewien, jaki będzie przebieg tego spotkania. Liczył się z tym, że być może będzie musiał opuścić program, z kolei drugi z kandydatów, Szymon, uważał, że gdyby coś między Adamem i Wiktorią zaiskrzyło, to super, a nawet deklarował, że zwinie manele i pojedzie do domu. Nie był jednak przekonany co do relacji rolniczki ze swoim kontrkandydatem, ale tak chyba nie będzie, skwitował pewny siebie. Tymczasem Wiktoria i Adam wybrali się nad wodę, gdzie rolniczka w romantycznych okolicznościach poinformowała Adama o swojej decyzji. Mężczyzna entuzjastycznie zareagował na te wieści, przyznał jednak, że czuje zaskakujący spokój.
Podczas randki padło jeszcze więcej pochlebstw i komplementów. Cieszę się, że napisałem list. Oby to był tylko początek jakiejś historii, podsumował Adam. Pięknej historii. Czuć przy tobie taki spokój, wiesz? Mówiła zauroczona Wiktoria. Para romantycznie się przytulała i ze spotkania wróciła, trzymając się za ręce. Ale uroczo, rolniczka przyznała wprost, że relacja z Adamem to spełnienie jej marzeń i oczekiwań względem udziału w show. Niestety, rolniczce pozostała jeszcze ta mniej przyjemna część historii, czyli pożegnanie Szymona. O tym, jak ono przebiegnie, dowiemy się zapewne w kolejnym odcinku. Jesteście ciekawi? Uważacie, że Wiktorii i Adamowi uda się stworzyć trwałą relację? My trzymamy mocno kciuki.